W przypadku tych dwóch espresso trudno się zorientować, że czymkolwiek się różnią. Identyczna pojemność filiżanek. Na pierwszy rzut oka kawa też wygląda na jednakową i aromat ten sam, a jednak jedna z nich jest znacznie, znacznie mocniejsza. Analogiczna sytuacja jest z Suzuki GSX-S 1000 i GSX-S 950. Na pierwszy rzut oka wyglądają niemal identycznie. Pojemność skokowa silnika też taka sama, litr, 4 cylindry w rzędzie. A jednak moc maksymalna, jaka je różni, to aż 57 koni, dlatego że GSX-S 1000 ma 152 konie mocy, w 950 tych koni jest 95. Słabszy z bliźniaków poza mniejszą mocą maksymalną oferuje też niższy poziom wyposażenia. No ale przy okazji kosztuje też mniej, dlatego że za niego trzeba zapłacić dokładnie 46 900 zł. A przecież nie każdy od razu potrzebuje do szczęścia ponad 150 koni mocy, zacisków Brembo czy 5-stopniowej regulacji kontroli trakcji. Tutaj macie 3-stopniową regulację. Ja dziś napiję się tej słabszej kawy, bo jak już ustaliliśmy, nie każdy lubi pić mocną kawę. Mówiąc krótko, testuję Suzuki GSX-S 950. Ja jestem Barry, przedstawię się jeszcze dla MOTOGEN.pl. Dzień dobry, jedziemy. Suzuki GSX-S 1000 i GSX-S 950 zbudowano na bazie tej samej aluminiowej ramy z wykorzystaniem tego samego wahacza. Pozycja za kierownicą w obydwu modelach również jest identyczna. Masa własna w stanie gotowym do jazdy 214 kg, też jednakowa. I ten 19-litrowy zbiornik paliwa także. Cechy wspólne można by wymieniać długo, więc chyba łatwiej będzie po prostu skupić się na wskazaniu różnic. Elektronika. W droższym i mocniejszym GSX-S 1000, poza tym, że jest więcej stopni regulacji kontroli trakcji, są do wyboru również trzy różne tryby jazdy. Różnią się między sobą charakterystyką oddawania mocy. Tutaj nie macie żadnego wyboru w 950, tu jest po prostu jeden właściwy tryb, na nim jeździcie i tyle. Jak już wspomniałem, moc maksymalna jest tutaj mniejsza, wynosi 95 koni, ale kluczowy jest tutaj ten przymiotnik maksymalna, dlatego że w dolnym i w średnim zakresie prędkości obrotowych tutaj naprawdę dużo się dzieje, jest mięsiście, ten motocykl fajnie przyspiesza, fajnie się rozpędza. Czujecie, że jedziecie jednak na litrze.
I dopiero tam wysoko, wtedy kiedy w wielu innych rzędowych czterocylindrowych litrach zaczyna się dziać, kiedy te motocykle pokazują pazur i próbują urwać wam głowę, a przynajmniej wyrwać ręce w nadgarstkach, no to tutaj 950 niczego wam nie chce urywać, dlatego że tu w górnym zakresie obrotów nic się nie dzieje. Mam wrażenie, że to właśnie tam, tylko i wyłącznie w górze została ta moc obcięta, a dół i środek, no jest naprawdę fajnie. Reasumując, dół i środek bardzo fajnie, dynamicznie. Góra, no nie ma po co przekraczać 7-8 tysięcy obrotów na minutę, ale to właśnie dół i środek to są te użytkowe zakresy prędkości obrotowych, te, z których korzystamy na co dzień, na ogół, na przykład w mieście. Pytanie pozostaje teraz, czy ten dół i środek w 950 i w litrze są absolutnie identyczne i 950 i 1000 różnią się tylko samą górą, czy może ten dół i środek też? No, nie dowiem się, jak nie sprawdzę. Właśnie dlatego zadzwoniłem do Przemka Badowskiego ze Speedbike'a po to, żeby użyczył nam hamowni, aby zmierzyć 950, nałożyć wykresy na GSX-S 1000 i dowiedzieć się, jak to jest naprawdę. Zmierzyliśmy na hamowni i mam dwie informacje dla Was. Po pierwsze, jeśli chodzi o wykres oddawania mocy, w 950 nałożone na wykres oddawania mocy GSX-S 1000, no to do 7000 obrotów są praktycznie niemalże identyczne. Nie są identyczne tak w 100%, trochę się od siebie różnią, ale są to różnice absolutnie niewyczuwalne podczas jazdy. Od 7000 obrotów te dwa wykresy się całkowicie rozszczepiają. GSX-S 1000 wędruje dalej wysoko do ponad 150 koni mechanicznych, a 950 przy tych 7-7,5 tysiąca obrotów na minutę absolutnie się kończy. Nie ma sensu dalej jej kręcić, bo nie daje to żadnego efektu. I to jest informacja numer jeden. Informacja numer dwa, absolutnie zakulisowa. Zasięgnąłem tajemnej wiedzy i prawdopodobnie, nie na 100%, ale prawdopodobnie niewielkim nakładem środków, niewielkimi kosztami można spowodować zwiększenie mocy 950. Ta moc może urosnąć, wystarczy zmienić to i tamto i generalnie powinno dać się to zrobić. Nie jest to informacja oficjalna, Suzuki w salonie nie oferuje czegoś takiego, ale jak popytacie, podrążycie, traficie do właściwej osoby, to zrobienie czegoś takiego prawdopodobnie powinno się udać.
Kolejne kluczowe różnice w stosunku do GSX-S 1000 dotyczą zawieszenia i układu hamulcowego z trochę niższej półki. Tutaj zawieszenie w przeciwieństwie do tego w 1000 nie jest regulowane, chociaż wciąż jest to widelec typu upside down. Hamulce w 1000 to jest Brembo, tutaj to są zaciski Tokico. Kolejne różnice dotyczą podnóżków oraz klamek sprzęgła i hamulca, które w 1000 są czarne, a w 950 srebrne. Nieco inne jest również samo podświetlenie zegarów czy kierunkowskazy. W 950 zwykłe żarówki halogenowe, a w 1000 LEDy. Ponadto nieco inne mocowanie kierownicy, choć jak już mówiliśmy, sama pozycja kierowcy jest taka sama. 950 nie jest lżejsza, nie jest zwinniejsza, zwrotniejsza ani łatwiejsza w prowadzeniu niż 1000. Na to nie liczcie. Odległość od kanapy do ziemi również jest taka sama, więc tutaj nie ma argumentu przemawiającego za tym, że 950 będzie lepsza dla początkujących. Tym argumentem jest niższa moc. Moc niższa w tym zakresie, z którego niekoniecznie będziecie korzystać. A czy 95 koni wystarczy do dynamicznej jazdy po mieście i weekendowych wycieczek? No oczywiście, że wystarczy. Czy da się odczuć, czy te tańsze hamulce działają mniej efektywnie niż Brembo w 1000? Odczułem to, aczkolwiek zaryzykuję tutaj stwierdzenie, że dla osób mało doświadczonych, początkujących może być to różnica na poziomie absolutnie pomijalnym. No jeśli chodzi o dźwięk, to tutaj różnicy nie zauważycie na 100%. Nawet tacy z bardzo, bardzo czułym słuchem nie sądzę, aby byli w stanie wychwycić jakiekolwiek różnice pomiędzy tym, jak brzmi 950 i jak brzmi 1000. 950 Suzuki jest tak naprawdę ciekawym zjawiskiem, bo ja przynajmniej nie kojarzę, by konkurencja robiła coś podobnego. Aby brali swojego Nakeda o pojemności 1 litra, kastrowali go z mocy, sprzedawali w takiej tańszej wersji. No nic takiego w tym momencie nie przychodzi mi na myśl. Oczywiście pojawia się tutaj pytanie, dlaczego ktoś miał wybrać GSX-S 950 zamiast 600 z również czterocylindrowym, rzędowym silnikiem o porównywalnej mocy, no ale przecież kosztującego mniej.
I tutaj za 950 przemawia jeden dość istotny argument, mianowicie argument pojemności skokowej, bo pojemności nie da się oszukać i o ile moc maksymalna jakiejś czterocylindrowej 600 może być podobna do tej oferowanej przez GSX-S 950, to przebieg krzywej oddawania momentu obrotowego, czy maksymalna wartość momentu obrotowego będzie zdecydowanie przemawiała tutaj na korzyść GSX-S 950 właśnie. Nie doceniamy krzywej oddawania momentu, mało się o niej mówi, a w znacznej mierze to właśnie od niej zależą nasze odczucia z jazdy i to, w jaki sposób motocykl przyspiesza przy różnych prędkościach obrotowych silnika. Tutaj, w tym najczęściej używanym zakresie obrotów, ten potężny moment generowany przez litrową jednostkę jest naprawdę wyraźnie odczuwalny. Kolejny argument przemawiający za tym modelem po pojemności, momencie obrotowym, to może być bezawaryjność, niezatapialność wręcz tego silnika. Ja wiem, że trudno dyskutować o bezawaryjności i wytrzymałości jednostki napędowej, nie przeprowadzając testów długodystansowych, nie robiąc kilkudziesięciu tysięcy kilometrów na tym motocyklu. Okej, ja to wszystko rozumiem, ale przyznajcie sami, że chyba mamy prawo sądzić, że będzie bezawaryjny, skoro praktycznie ten sam silnik, generując 152 konie mocy, cieszy się dobrymi opiniami. No to tutaj, będąc tak niewysilonym, generując 95 koni, będzie jeszcze lepiej. Swoją drogą to przecież jest cały czas ten sam silnik, oczywiście odpowiednio usprawniany, ale silnik, który swoje początki miał jeszcze w GSX-R 1000 modelu K5 i od tamtej pory trudno powiedzieć o tym silniku jakieś złe słowo. Dla kogo Suzuki GSX-S 950? Ja zaryzykuję stwierdzenie, że nie tylko dla tych trochę mniej doświadczonych motocyklistów, ale również, a może nawet przede wszystkim dla motocyklistów świadomych, świadomych tego, czego potrzebują. To znaczy świadomych, że potrzebują mocy do dynamicznej jazdy, ale nie potrzebują nadmiaru tej mocy. 95 koni mocy postawione obok 152 wygląda może blado, ale spójrzmy na to przez chwilę z innej perspektywy. 95 to jest mniej więcej taka wartość porównywalna z tą, jaką oferował Suzuki Bandit 1200, który przecież przez lata służył do wszystkiego. Do codziennych dojazdów do pracy, do wycieczek za miasto, do turystyki, a od święta również do wypadu na tor. No i było ok, i wystarczało. I nikt nie mówił, że Bandit 1200 ma za mało mocy. Fakt, że współczesne, najmocniejsze litrowe nakedy przyzwyczaiły nas do mocy na poziomie 150, 180 czy nawet ponad 200 koni mocy, wcale nie oznacza, że my tego potrzebujemy. Tak samo jak nie wszyscy potrzebujemy komputerów z najpotężniejszymi procesorami, najbardziej wypasionymi kartami graficznymi czy z potężną pamięcią RAM. No nie wszyscy.
Grunt, żeby wiedzieć, co jest nam potrzebne do szczęścia i nie od razu musi być pro, nie od razu musi być naj. I tego Wam życzę, żebyście sięgali po to, dokładnie po to, co jest Wam potrzebne do szczęścia i żebyście to dostawali. Do zobaczenia. Przepraszam. Przepraszam pana, chciałem coś spytać tylko. Takie mam pytanie o pojemność właściwie, tak? Czy według pana to lepiej tak bliżej pół litra, czy może litr od razu?
Koleżko, i pytaje, zadaje. Wiadomo, że litr. Też 2 złote.